O kurwa.
O kurwa!
Ale masz zajebiście duży znaczek.
Zuza przesyła 2 złote i 91 groszy.
To ja wiem.
Wszystkiego najlepszego, buziaki.
Znaczek Figera mi chodziło.
<laughs> Ty kurwa!
<laughs> Czemu od razu tak wulgarnie?
Nie, weź, nie pierdol, mordowy. Ja coś ci powiem.
No, dajesz, mordo.
Mam dzisiaj 19 lat, kończę, mam urodziny dzisiaj. <laughs>
Pierdolisz, też mam urodziny dzisiaj, 24.
A 4 lipca masz? Ja też mam 4 lipca, o 19 kończę dzisiaj, no.
A ja 24.
Co?
A czemu urodziny w parku spędzasz?
W parku, bo poszłam po coś, nieważne to po coś i...
A, po narkotyki na 100%.
<laughs>
<laughs> A, widzisz, rozszyfrowałem cię.
Ciś, to nie ja.
A skąd jesteś?
Z Warszawy.
No i wszystko jasne, tam się często ćpa. Ja jestem z Wrocławia.
Tam się często pierdoli, ja wiem o tym, nie? Ty kolego.
We Wrocławiu?
No.
A co, byłaś i się pierdoliłaś, czy co?
Nie, ale mogę do ciebie przyjechać też.
A teraz?
<laughs> Teraz.
No dobra, to możesz padać.
O weź ty kurwa mać.
Ale będziesz naćpana czy na trzeźwo?
Na trzeźwo, ty kurwa, tylko na trzeźwo, ja jestem po prostu pita już trochę, podpita troszkę alkoholem.
A, no ja trochę też.
No to właśnie.
Ale tak widzę, że tak specjalnie tą kamerę na swój biust bierzesz.
O ty kurwo bezczelna, nie. Po prostu nie wiesz, to nie chce mi się trzymać telefonu cały czas w ręku.
A to serio chcesz się sypać ze mną?
Pojebany jesteś.
Nie, czemu?
No bo nie, wypierdzielaj. Kolego, słuchaj, ja tak mogę do ciebie przyjechać na herbatkę, jak chcesz.
Herbatek nie mam niestety. Ale patrz, co mam.
To kawa może być?
Mam 0, 0,5.
O chyba. O ty, a masz kawę, kakao, o, ty kakao.
W kakao chcesz? No dobra.
<laughs>
Może być.
Kakao, no ty ja pierdolę, a co masz do jedzenia?
Wszystko mogę mieć.
To ja chcę pizzę. A co, dobra mordo, zaraz zadzwonię.
Ona mi powiedziała, że zaraz to dzwoni. <laughs> Ona mi powiedziała, że zaraz to dzwoni. Co jest, kurwa? <laughs> Ale jaka porobiona w ogóle była. Chcę do mnie dzwonić na Omegle, kurwa. Co jest?